Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w ten słoneczny poranek. Mamy dzień czwartego maja. Proszę Państwa, miej odwagę być mądrym, jak mówił Horacy. Wczoraj, trzeciego maja, obejrzałem świeżutki film Nikity Michałkowa. Przypomnę, to jest rosyjski reżyser, aktor. Ma brata, który tak samo się nazywa, ale w działalności filmowej używa nazwiska Konczałowski. Jego brat pracował w Hollywood, reżyserował znany film. Myślę, że chyba ten Znikający pociąg, to się chyba tak nazywało, to na pewno wszyscy znają, ale to nie jest istotne. W każdym razie ten pan Nikita Michałkow ma siedemdziesiąt, pewnie cztery czy pięć lat, nie wiem dokładnie, ale coś w tych okolicach. Robi fantastyczne materiały, one zazwyczaj trwają około godziny. I muszę powiedzieć, że <clears throat> jego, ten, jego kanał się nazywa Bezogon T V. Z tego, co znalazłem, to Bezogon znaczy egzorcysta. <laughs> Ma to głębokie uzasadnienie w tej nazwie. I pan Michałkow w tym wczorajszym materiale no, odniósł się do tego, co się w Rosji dzieje. I powiem szczerze, że ja to, co on mówił, od dłuższego czasu zauważam. Zresztą on wracał do swoich starszych materiałów, który również o tym mówił. Generalnie rzecz biorąc, mówił o patologii w Rosji, o totalnym łapówkarstwie, o czym mówili e, a, różni ludzie, między innymi Scott Ritter, ten amerykański były wywiadowca w, w piechocie morskiej Ukrainy, przepraszam, Stanów Zjednoczonych i tak dalej. Także nie jest to nowość, ale pan Michałkow pokazał kilka informacji, których, no, które były jakby przypomnieniem, ale niektóre były zupełnie nowe, na przykład działalność jednego z panów profesorów z jednej uczelni ze Sankt Petersburga, który ewidentnie działa na niekorzyść Rosji. Zachowania niektórych studentów, tak zwanej elity, no, Zainteresowało mnie, zainteresowała mnie wypowiedź człowieka, nie wiem, no nie wiem kto to był, ale on był chyba w ekipie rządzącej czy zarządzającej jakąś gospodarką, częścią gospodarki za czasów Jelcyna, bo on wspominał, jak przebiegała ta transformacja gospodarcza za Jelcyna. Opowiadał, jak Jeffrey Sachs, profesor Jeffrey Sachs, amerykański ekonomista, wspominałem o nim, ponieważ no, oglądałem wiele jego materiałów. On podobno też naszą reformę Balcerowicza wymyślił. I on opowiadał, ten Rosjanin, jak to wyglądało, że oni dostawali teksty angielskie, że to było w biegu w nocy, że były złe tłumaczenia, że widać było, że to nie jest działanie na korzyść gospodarki rosyjskiej, tylko na korzyść tych, którzy to wszystko mieli kupić za bezcen. Proszę Państwa, skąd my to znamy? Pamiętacie, u nas to samo było? Jest jeszcze chyba. Ale pytanie powstaje. No dobra, ja, wina Jeffrey'a Sachsa czy, Sachsa, czy tych, którzy to realizowali? Nie mam pojęcia. Ale w każdym razie kilka dni temu Putin mówił o tym, że trzeba stworzyć nowe elity z tych, co w tej chwili bronią ojczyzny i tak dalej, i tak dalej. Powiem szczerze, że ja mam wątpliwości. <laughs> Bo przypominam sobie wypowiedź profesora Adama Strzembosza, prawnika, który na początku transformacji u nas opowiadał, jak to system wymiaru sprawiedliwości się samoczyści. No się wszyscy sami oczyścili z resztek przyzwoitości. I tak samo podejrzewam, że te nowe elity, jeżeli nowe elity mają powstać na bazie tych, którzy dzisiaj wojują, czyli na bazie żołnierzy, to ja mam pytanie, czy jakie ci ludzie będą mieli kwalifikacje? No niby mają specjalne ścieżki tych uczelni powstać, tak ja proponuję, żeby Putin się zwrócił do uczelni jakiejś tam Humanum, chyba w Łodzi. To błyskawicznie te dyplomy wszyscy dostaną i będzie można elitę natychmiast zastąpić. Moim zdaniem, jeżeli ktokolwiek realnie myśli o zmianie w jakimkolwiek państwie, to musi zacząć od uporządkowania tych wszystkich organów państwowych, które tworzą system. Jeżeli jest skorumpowany system wymiaru sprawiedliwości, sędziowie, sądy, prokuratura, policja, wojsko, to o czym my mówimy? Proszę Państwa, nie ma cienia szansy na to, żeby było lepiej. Nie ma cienia szansy. Obojętnie jaka elita będzie, czy ona będzie wiarygodna, czy nie, <laughs> to ci ludzie są w stanie wszystko wykończyć. Skąd to wiem? A bo tak jest u nas. Bo tak jest u nas. W drobiazgach tam coś możecie Państwo zadać, ale generalnie rzecz biorąc, system państwowy, samorządowy to jest jedna wielka, totalna korupcja. I żadna zmiana elit w postaci tego, że jedną grupę przestępczą zastąpimy drugą, nic nie da, bo u nas już to zrobiono. Ja nie twierdzę, że ci żołnierze na froncie, gdyby objęli władzę po jakimś tam doskonaleniu zawodowym, że oni by tam, powiedzmy, byli złodziejami od razu. Ale proszę Państwa, <clears throat> jeżeli, i tu Michałkow taki przykład podał, Jakiś tam parlamentarzysta rosyjski krytycznie się wyrażał o różnych działaniach wojennych. YouTuber rosyjski, który jest na froncie, który walczy, totalnie go skrytykował w internecie. Ten go oddał pod sąd. No i sąd przyznał rację temu parlamentarzyście rosyjskiemu i nałożył karę finansową na tego youtubera. I Michałkow porównał, że kara nałożona przez sąd za obrażenie niby, niby, bo moim zdaniem to nie żadna obraza była, tego parlamentarzysty, jest o milion rubli większa, niż gdyby dostała rodzina tego youtubera, gdyby on zginął na tym froncie, gdzie walczy. I Michałkow totalnie skrytykował tych leżących na kanapie, którzy tam różne rzeczy opowiadają i tak dalej. I ma rację, i ma rację. Pokazał a, te rzeczy, które już wcześniej kiedyś gdzieś tam widziałem. Wypowiedzi różnych funkcyjnych aparatczyków rosyjskich, gubernatorów, jakichś tam dyrektorów różnych wydziałów i tak dalej. Totalna korupcja, to tam nie ulega wątpliwości. Ale proszę Państwa, to nie może być tak, że jednych złodziei zastąpimy potencjalnymi innymi. Proszę Państwa, ludzie mają pewne przywary. Jeżeli dzisiaj ktoś nie będzie miał takich wpojonych zasad, nie będzie przywrócenia znaczenia pewnym definicjom, to o czym wielokrotnie już mówiłem, uczciwość, prawdomówność, sprawiedliwość, a dzisiaj to jest kompletna rozsypka, nie ma tych definicji. To zupełnie coś innego znaczy. Dzisiaj złodziej, oszust, kłamca to przedsiębiorcy człowiek. To przedsiębiorca. Skąd się ci miliarderzy wszędzie wzięli w tych byłych krajach socjalistycznych? No właśnie stąd. Zastąpienie jednych drugimi moim zdaniem niczego nie da. Ja nie mam pojęcia, jak to wygląda w Rosji. Niewiele wiem na ten temat. Ale wiem jedno, że zastąpienie elit jednych drugimi to na pewno nie jest dobra droga, że coś to na pewno na dłuższą metę zmieni. Zwłaszcza, że co tu dużo mówić. Putin ma siedemdziesiąt lat, może nawet kilka, nie wiem dokładnie ile ma. I przecież on w każdej chwili może odejść. Jeżeli nawet te nowe elity się pojawią w roku, w ciągu roku, dwóch, trzech, to jest pytanie, co będzie dalej. Nie może być tak, że będziemy opierali na wierze w kogoś. Nie. Musi być jednoznacznie określone przepisy i jednoznaczne egzekwowanie, nieuchronność kary. Jeżeli ktoś jest sędzią, a jest jednocześnie oszustem, złodziejem, kradnie, bierze za łapówki, różne rzeczy robi, wydaje takie czy inne wyroki, to on musi ponieść karę nie tylko, że, że go odsuną i, i, o, a, a, i tak żyje jak pączek w maśle. To nie może tak być. Proszę Państwa, rewolucyjne <laughs> rozwiązania wymagają rewolucyjnych decyzji. Nie chcę więcej wchodzić w ten temat, ale czarno to widzę. Proszę Państwa, ja patrzę, co się w Polsce działo, co się dzieje.
Postępująca degrendolada. Tu na, na nikogo nie można liczyć, na żaden system, na żaden system. Na policjanta, Boże, tragedia. Przecież się potworzyło tych różnych centrów, zgłoszeń, telefonów takich, siakich. Dzwonisz człowieku z miasta X i nagle się okazuje, że odebrał jakiś tam człowiek, który się zajmuje tym telefonem jakimś tam alarmowym <clears throat> w mieście oddalonym o sześćset kilometrów. Nie ma pojęcia, gdzie to jest, gdzie, co ci się stało, co się dzieje i tak dalej, i tak dalej. Proszę Państwa, życzę wszystkim Państwom, obojętnie jakie one są, amerykańskie, rosyjskie, chińskie, polskie, żeby ludzie żyli normalnie. Ale ludzie nie będą żyli normalnie z tego względu, że zdecydowana większość ludzi to idioci. Nie szukają informacji, nie wyrabiają sobie własnego zdania. Jak trzy razy usłyszy to w telewizji, to już jest przekonany, że to jest prawda. Na tej samej zasadzie, jak będą oglądali przez tydzień, przez dwa list gończy ze zdjęciem jakiegoś przestępcy, to za chwilę będą go mieli za gwiazdora, za bohatera. Co zresztą się dzieje, tak nawiasem mówiąc, w różnych mediach społecznościowych, że czasami się ludzie mylą, nie wiedzą, kto jest kto. Proszę Państwa, to jest bardzo ważna rzecz. Bardzo ważna rzecz. Proponuję, żebyście Państwo sięgali do różnych informacji. Przeczytajcie raz jeszcze, przeczytajcie wiersz Juliana Tuwima, przeczytajcie tekst Romana Dmowskiego i przeczytajcie, przynajmniej we fragmentach, książkę Roberta F. Kennedy'ego Prawdziwy Anthony Fauci, bo wbrew pozorom te wszystkie trzy, trzy książeczki mają duży związek z sobą. Bardzo duży związek z sobą i dotyczą tego, co nas wszystkich dotyczy, obojętnie w jakim państwie żyjemy. Życzę Państwu miłego dnia. Miej odwagę być mądrym.
Zawołaj, bronią swej krwawicy. Bujać to my panowie szlachta. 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 Bujać to my panowie szlachta.